Jak po tym filmiku nie będzie burzy w internecie, to ja już nie wiem. Pan jaśnie poseł Platformy Obywatelskiej, koalicji rządzącej, wielmożny zwolennik eurokołchozu, powiedział, co następuje. I uwaga, bo to zryje banie. Trzeba ewolucyjnie zlikwidować państwo polskie. Zlikwidować państwo polskie, mówi poseł koalicji rządzącej. Poczekaj, poczekaj, jeszcze raz i pomału. Poseł rządzącej koalicji chce likwidacji państwa polskiego. Powiedział to oficjalnie w wywiadzie. I ten sam wspaniały człowiek, poseł polskiego Sejmu, mówi dalej, że jest zwolennikiem i no wdech wezmę Rzeczypospolitej Europejskiej. I ręce mi opadły i nie wiem, co powiedzieć. Nie wiem, może jestem idiotą, może jestem głupi, może czegoś nie rozumiem, ale według mnie za tego typu słowa gość powinien wylecieć z klubu i iść siedzieć, bo jest wrogiem państwa polskiego. A jeżeli jest wrogiem państwa polskiego, to do jasnej, ciasnej, co on robi w Sejmie? Trąbię o tym od dawna. Trąbią o tym inni, że o to właśnie chodzi, że Polska ma być zlikwidowana, że wszystkie kraje w Unii Europejskiej mają być zlikwidowane i stworzone jedno wielkie superpaństwo, o którym ta Unia cały czas mówi. Teraz powtarza to poseł Platformy. A uśmiechnięta Polonia dalej twierdzi, że to jest fake news. Ludzie, kiedy wy się w końcu opanujecie? Kiedy wy się w końcu pobudzicie? Bo oni się już nawet z tym nie kryją. Nie no, drugi Darwin. Ewolucyjnie będzie państwo polskie niszczył.